Z obłoku świetlanego odezwał się głos Ojca. To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie.
Chwała Tobie, Słowo Boże. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba oraz brata jego Jana i zaprowadził ich na górę wysoką osobno. Tam przemienił się wobec nich. Twarz jego zajaśniała jak słońce, odzienie zaś stało się białe jak światło. A oto ukazali się im Mojżesz i Eliasz rozmawiający z nim. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Jeśli chcesz, postawię tu trzy namioty. Jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Gdy on jeszcze mówił, oto obłok świetlany osłonił ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie, Jego słuchajcie. Uczniowie słysząc to upadli na twarz i bardzo się zlękli. A Jezus zbliżył się do nich, dotknął ich i rzekł: Wstańcie, nie lękajcie się. Gdy podnieśli oczy, nikogo nie widzieli, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, Jezus przykazał im mówiąc: Nie opowiadajcie nikomu o tym widzeniu, aż Syn Człowieczy z martwych wstanie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Zapraszam wszystkie dzieci tutaj przed ołtarz. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dobrze, moi drodzy, na początku będzie takie zadanie. Ja mam tutaj pewien wiersz. No jak to w wierszu bywa, są rymy. Wiemy, co to są rymy, prawda? Że się coś rymuje. No i postaramy się teraz tutaj, słuchajcie, dokańczać te rymy. To znaczy ja nie będę dalej tego rymu mówił, a waszym zadaniem będzie dokończenie tego rymu. Zachęcam też dorosłych, żeby się w to włączyli. Uwaga! Wiersz brzmi w sposób następujący. Na tapczanie siedzi leń, nic nie robi cały. O, wypraszam to sobie, jak to ja nic nie...
A kto siedzi na tapczanie? A kto zjadł pierwsze? A kto dzisiaj pluł i łapał? A kto się w głowę? A kto dziś zgubił kalosze? O, proszę. Na tapczanie siedzi leń, nic nie robi. Przepraszam, a tranu nie piłem? A uszu dzisiaj nie... A nie urwałem guzika? A nie pokazałem... A nie chodziłem się strzyc? To wszystko nazywa się... Na tapczanie siedzi. Nie poszedł do szkoły, bo mu się nie chciało. Nie odrobił lekcji, bo czasu miał za... Nie zasznurował trzewików, bo nie miał ochoty. Nie powiedział dzień dobry, bo z tym za dużo. Nie napoił Azorka, bo za daleko jest woda. Nie nakarmił kanarka, bo czasu mu było. Miał zjeść kolację, tylko ustami mlasnął. Miał położyć się, nie zdążył. Śniło mu się, że nad czymś ogromnie się trudził. Tak zmęczył się tym snem, że się... No gratuluję, brawo dla was, moi drodzy. Jeszcze nie, księże, to ja wiem, że ksiądz jest leniwy trochę, ale to nie o księdzu. <laughs> Dobrze, moi drodzy, to był wierszyk, który nazywa się, no niestety, Leń, bo dzisiaj chcemy sobie powiedzieć o lenistwie. Ale teraz pytanie do was. Jakie były konsekwencje, moi drodzy, tego, że ten główny bohater naszego wiersza tak bardzo lubił leniuchować? Jakie były tego konsekwencje? Słuchajcie, że lubił leniuchować.
To, że zaniedbała swoje obowiązki.
Bardzo dobrze. A jakie to były na przykład obowiązki? O jakich obowiązkach była mowa?
O karmieniu kanarka.
Na przykład, o czym jeszcze?
O napojeniu Azorka.
Tak jest, o czym jeszcze zapomniał?
O zrobieniu lekcji.
No właśnie, czego jeszcze mu się nie chciało robić?
Iść do szkoły.
Iść do szkoły. Co jeszcze? Mamy jeszcze jakieś propozycje tutaj?
Dzień dobry się nie chciało powiedzieć.
No właśnie, nie chciało mu się dzień dobry nawet powiedzieć, słuchajcie.
Nie chciało się kolacji zjeść.
No nawet już, słuchajcie, to już to było takie totalne lenistwo, że nawet już mu kolacji się nie chciało jeść. A mi się akurat bardzo chce często, więc o tym to na pewno nie zapominam, ale moi drodzy, czasami jest takie lenistwo, że już się nawet i tego nie chce.
Nie zaszurował bucików.
Tak jest, zobaczcie, jest bardzo wiele takich konsekwencji. No na razie już podziękuję, słuchajcie. Jest bardzo wiele konsekwencji lenistwa. Czy więc lenistwo jest czymś dobrym czy złym? Złym, no właśnie, zobaczcie. Można powiedzieć, że to jest taka chwila przyjemności, ale chwila, która tak naprawdę pozbawia nas bardzo wielu rzeczy. Bo zobaczcie, Na przykład mamy się nauczyć języka angielskiego, ale nam się po prostu, no nie chce. Nie chce nam się nauczyć. To czy poznamy ten język? Czy jak będziemy dorośli, będziemy chcieli gdzieś wyjechać, to będziemy potrafili się tym językiem posługiwać? No nie. Tak samo jest z naszymi talentami. Każdy z was ma wiele pięknych talentów, ale jeżeli, moi drodzy, nie będziemy chcieli pracować i rozwijać tych talentów, to, moi drodzy, nie zdobędziemy ich, prawda? Więc nie będziemy potrafili pokazać, że coś potrafimy w życiu robić. Zobaczcie, my podziwiamy często takich ludzi, chociażby sportowców, którzy wiele w życiu osiągnęli. Kogo na przykład macie tutaj ważnego dla was? Kogo w jakiś sposób podziwiacie? Jakiego sportowca?
Adama Małysza.
Adama Małysza na przykład, no osiągnął bardzo wiele jako skoczek narciarski.
Cristiano Ronaldo.
No, Cristiano też jest bardzo dobrym piłkarzem.
Lewandowskiego.
Lewandowski.
Mbappé.
Tak, Mekambe, tak jest, zgadza się. Kto jeszcze?
Lionel Messi.
Messi, tak jest.
Sergi Lupe.
No też, zgadza się. Kogo jeszcze znacie?
Igor Wojcik. Iga Świątek.
O, Iga Świątek teraz jest na topie, jak to się mówi.
Pazdan.
Pazdan też. <laughs> Bardzo dobry obrońca, zgadza się.
Pele.
Pele, tak, już nie żyje niestety.
Roberto Carlos.
O, też świetnie strzelał lewą nogą, tak, zgadza się.
Piotr Żyła.
Piotr Żyła. No dobrze, już tylko dwóch, bo macie tutaj dużo.
Szczęsny.
Tak, Szczęsny.
Ronaldinho.
Ronaldinho. Dobrze, moi drodzy, dziękuję bardzo. Zobaczcie, oni osiągnęli sukces dlaczego? Dlatego, że ciężko pracowali, ciężko trenowali, musieli podejmować dietę, czyli wyrzeczenia, słuchajcie. Bardzo wiele, moi drodzy, rzeczy musieli robić, żeby osiągnąć taki sukces. Gdyby nie pracowali ciężko, to nie byłoby to, moi drodzy, możliwe. Nie osiągnęliby takiego sukcesu, który teraz, moi drodzy, i my możemy właśnie podziwiać. I moi drodzy, w naszym życiu jest podobnie. Podobnie jest też w naszej relacji do Pana Boga. Zobaczcie, żeby być blisko Pana Jezusa, to trzeba się nieraz bardzo mocno natrudzić. Trzeba po prostu też pracować nad sobą. Zobaczcie, wy dzisiaj przyszliście do kościoła. Było to łatwe? No, dla niektórych było łatwe, ale dla niektórych może było to trudniejsze. Bo może się nie chciało, prawda? Bo może warto byłoby co innego porobić, prawda? Czy łatwo jest... No właśnie, czy łatwo jest się modlić na przykład? Łatwo? Bardzo łatwo. No niektórzy nie mają z tym problemów. Ja czasami mam trudno się modlić, słuchajcie, mam z tym trudności i moi drodzy, nie przychodzi mi to łatwo. Czasami po prostu trzeba włożyć w to wysiłek. A czy łatwo jest na przykład pościć?
Nie. Na przykład taki post, słuchajcie, że powstrzymuje się od używania telefonu. Łatwy byłby? Nie dla wszystkich, prawda? Dla niektórych pewnie byłby łatwo. Byłoby łatwo się powstrzymać od telefonu. No właśnie, żeby w ogóle go nie używać, na przykład chociaż jeden dzień. Dla niektórych już by było to bardzo, bardzo trudne. I moi drodzy, o tym trudzie, słuchajcie, bliskości Pana Boga, o tym trudzie bycia blisko Pana Boga, mówi nam też dzisiejsze Słowo Boże, bo słyszeliśmy w pierwszym czytaniu o człowieku, który miał na imię jak? Abraham. I zobaczcie, on został poproszony przez Pana Boga o to, żeby opuścił swój dom rodzinny i wyruszył do kraju, który Pan Bóg mu wskaże. I też musiał tutaj się natrudzić, bo musiał podjąć wędrówkę bardzo niebezpieczną przez pustynię. Musiał iść właśnie taką karawaną, o której tutaj śpiewaliśmy. I księża niedługo właśnie nam zaśpiewają jeszcze raz o tej karawanie. Czyli musiał podjąć trud wędrowania. A zobaczcie, w Ewangelii słyszeliśmy o tym, że Pan Jezus zabrał na wysoką górę trzech apostołów: Piotra, Jakuba i Jana. Czy łatwo jest wejść na górę? Zależy jaką. Tutaj była mowa, że to była góra wysoka. Czy na wysoką górę łatwo jest wejść? No, jak ktoś ma dobrą nadmorskie oko, to tak. Dobrze. Można też zjechać sobie z góry, ale żeby zjechać, to trzeba najpierw na nią wejść, więc to jest nieraz bardzo trudne. Więc zobaczcie, dzisiejsi bohaterowie czytań mszalnych, oni podejmowali trud i wysiłek i my też w czasie Wielkiego Postu jesteśmy zaproszeni do tego, żeby troszeczkę popracować, żeby nie być tak jak ten siedzący na kanapie leń. No właśnie, ale jak ktoś, kto właśnie chce swoje życie zmienić, a żeby zmienić swoje życie, to niestety potrzeba wysiłku, potrzeba właśnie pracy i trudu. Trzeba właśnie podjąć wysiłek, żeby przyjść do kościoła, trzeba podjąć wysiłek, żeby się pomodlić, trzeba podjąć wysiłek, żeby, moi drodzy, zachować post, powstrzymać się od czegoś. I zobaczcie, święty Jan Paweł II powtarzał takie słowa. Musicie od siebie wymagać, nawet gdyby inni od was nie wymagali. A papież Franciszek mówił, że trzeba nam zejść z naszej kanapy. Tak jak właśnie ten leń siedział na tapczanie, tak i my nieraz możemy właśnie zejść z naszej kanapy, żeby podjąć trud, wysiłek, żeby coś w swoim życiu zmienić. I Wielki Post właśnie do tego nas zachęca. Do pracy nad sobą, do tego, żeby się nieustannie nawracać. To teraz zaśpiewajmy o karawanie, która idzie sobie do ziemi obiecanej, mam nadzieję.
Ksiądz Łukasz może jeszcze do pokazywania.
Chodź, księże Łukaszu, pokazuj z nami.
Ksiądz Łukasz się wstydzi.
Uwaga, najpierw idzie. Idzie nasza karawana przez góry.
Rób to, co ja.
Śpiewamy!
Śpiewamy. A idzie.
A ua, ua, idzie nasza karawana.
Prowadzi ją.
Prowadzi ją sam Bóg. Kto jedzie teraz? Jedzie nasza karawana przez góry, lasy do Pana. A ua, ua, jedzie nasza karawana.
Prowadzi.
Prowadzi ją sam Bóg. Skacze. Skacze nasza karawana przez góry, lasy do Pana.
Coraz wyżej.
A ua, ua, skacze nasza karawana.
Coraz wyżej. Prowadzi.
Prowadzi ją sam Bóg. Mi się bardzo podobało, wiecie które, jak ksiądz Tomasz pokazywał?
Nie wiem.
Kręci, no. <laughs> Tylko ja będę patrzył na was, bo jak patrzę na księdza Tomasza, nie mogę grać, śpiewać i być poważny.
To kręci. Ja już nie pamiętam, jak kręciłem, ale kręci.
Cały czas kręcisz, księże.
Kręci nasza karawana.
Uwaga. Kręci nasza karawana przez góry, lasy do Pana, a ua, ua, kręci nasza karawana.
W drugą stronę. Prowadzi.
Prowadzi ją sam Bóg.
Pływa.
Pływa, płynie. Płynie nasza karawana przez góry, lasy do Pana, a ua, ua, płynie nasza karawana.
I kraulem.
Prowadzi ją sam Bóg.
I sam Bóg.
A ja myślę, że ksiądz Łukasz by chciał, żeby karawana co porobiła, tak przystanie i co porobi?
Nie mam pojęcia, się boję.
Poćwiczy, będzie ćwiczyć.
Ćwiczy. Super.
Będzie Ksiądz Łukasz pokazuje, jak się ćwiczy.
Ćwiczy. Ale dokładnie.
Uwaga! Ćwiczy nasza karawana przez góry, lasy do Pana, a ua, ua, ćwiczy nasza karawana.
Prowadzi.
Prowadzi ją sam Bóg.
Amen.
Do Chrysta.
Dobrze, moi drodzy, możemy wrócić na swoje miejsca.